Mówię wam, tak czuję, będzie to lanie. A może zapytajmy kogoś o to pasowanie? Ja bym tam poszła do przewodniczącego. On nam pomoże, jak wybrnąć z problemu tego.
Nie ma przewodniczącego, chyba się spóźni, to ja będę przewodniczącym.
A my nie wiemy, co zrobiliśmy, że na to lanie zasłużyliśmy.
Zaraz wam wyjaśnię. Pasowanie wcale nie znaczy lanie. Dziś złożycie uroczyste ślubowanie i każdy pierwszak prawdziwym uczniem się stanie.
Dziękujemy.
My.
Wie to Marysia, Stasio i Ściś, że wielkie. Idę do szkoły, a ze mną przyjaciele. Śpiewam wesoło, bo przygód czeka wiele. Kim ja jestem, wie każdy z nas. Do pierwszej klasy idę pierwszy raz. Kim ja jestem, wie każdy z nas. Do pierwszej klasy idę pierwszy raz. Niosę tornister, w nim książki i zeszyty. W nowym piórniku mam kredki, długopisy. Kim ja jestem, wie każdy z nas. Do pierwszej klasy idę pierwszy raz. Kim ja jestem, wie każdy z nas. Do pierwszej klasy idę pierwszy raz. A nasza pani dyrektor uśmiecha się miło. Strach gdzieś znikł, od razu lżej się nam zrobiło.
Pani dyrektor tak spogląda szczerze. Dobrze w szkole będzie, już w to wierzę.
Ręka w rękę, ramię w ramię, nie jesteśmy tutaj sami. Mamy klasę, panią nas, na przygody szkolne czas. My tu razem proszę mamy, wszystko wspólnie odkrywamy, a gdy czegoś się dowiemy, zaraz chórem śpiewać chcemy. Ręka w rękę, ramię w ramię, nie jesteśmy tutaj sami. Mamy klasę, panią nas, na przygody Szkolny czas. Więc mówimy, że wspaniale się różnimy. Ręka w rękę pamiętamy, nie jesteśmy tutaj sami. Mamy klasę, panią nas, na przygody szkolny czas.
Brawo!
Wiedzy głębiny, codziennie każdy z nas w swojej klasie jest małą częścią szkolnej rodziny. Nasza szkoła to my, całe troski i radości, krzyki zachwytu i ciche dni, i chwile bezradności. Nasza szkoła to my, śmiałe pomysły i marzenia, to kolorowe i piękne dni i chwile zamyślenia.
Chcemy mieć barwne, ciekawe życie i wszyscy bardzo mocno wierzymy, że nie ma szczytów nie do zdobycia. Warto spróbować, liczą się czyny. Nasza szkoła to my, codzienne troski i radości, krzyki zachwytu i ciche dni, i chwile bezradności. Nasza szkoła to my, śmiałe pomysły i marzenia, to kolorowe i piękne dni, i chwile zamyślenia.
Po hymnie chwilka oddechu, złapiemy oddech. Baczność! Prywatnej Szkoły Podstawowej w Skarżysku-Kamiennej
Prywatnej Szkoły Podstawowej w Skarżysku-Kamiennej ślubujemy
ślubujemy być pilnymi i wzorowymi uczniami,
być pilnymi i wzorowymi uczniami,
dobrymi kolegami.
dobrymi kolegami.
Obiecujemy godnie reprezentować dobre imię naszej szkoły.
Obiecujemy godnie reprezentować dobre imię naszej szkoły.
Swym zachowaniem i nauką
Swym zachowaniem i nauką
sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
sprawiać radość rodzicom i nauczycielom.
Po ślubowaniu. Baczność. Poczet sztandarowy wyprowadzić sztandar szkoły.
Marysiu, pasuje Cię na uczennicę prywatnej szkoły. Zapraszam Cię do grona naszych uczniów. Gratuluję Cię na uczennicę prywatnej szkoły podstawowej. Zapraszam Cię do grona naszych uczennic i gratuluję Ci.
Jakub Wróbel. Jakub się już przestraszył, że nie dostanie.
Ja też.
Jakub, pasuje Cię na ucznia prywatnej szkoły. Zapraszam Cię do grona naszych uczniów i gratuluję Ci.
Filip Pan.
Okaże się trudne. Życzymy Wam dużo radości, częstego uśmiechu, powodzenia w nauce oraz wielu niezapomnianych chwil spędzonych w murach tej szkoły. Jednym z tych niezwykłych wydarzeń, które na długo zostaną w Waszej pamięci, na pewno będzie dzisiejsze pasowanie na ucznia. Pełne słowa uznania kieruję też do Waszych nauczycieli, dzięki którym tak wspaniale przygotowaliście się do tej dzisiejszej uroczystości. Wyrazem tego niech będą te oto kwiaty oraz życzenia sukcesu w pracy z naszymi dziećmi. Przepraszam, skarbie, przepraszam, kochanie. Bardzo serdecznie dziękujemy i mam nadzieję, że w dalszym roku jeszcze pod Pani kierunkiem jeszcze pięknie pracowały. Dziękujemy serdecznie. Nie wiem, czy się całujemy, czy nie. Dziękuję pięknie.
Bardzo dziękujemy za wszystko, za poświęcenie naszych dzieci swojej energii.